Cześć, moi drodzy. Nagrywam się. Nie wiem, czy bezpośrednio na YouTube, czy nie, ale znowu przy jedzeniu. Bo zgłodniałem. No. Tym razem jem pałeczkami, bo mi mało zostawili. Takie same kawałeczki małe. Wiecie, jakie to jest dobre. Jak się tu złapie takiego, taką krewetkę, czy co, jak to się tam nazywa? Shrimpa. I się tego ugryzie, on taki jest lekko chrupiący i no, polany jakimś dobrym sosem, który idzie super z tymi kluskami i z innymi diabełkami tutaj. Green bean or something. Mm-hmm. That's why I love these sticks. Mm, makes sense. But how can you eat the rice, <laughs> the rice? Mm. How can you eat rice with this? Doesn't make sense. This is good to catch out, catch something good from the soup and eat. And then, I don't know, drink the soup. Mm. Like opposite to the spoon. Fork. Spork. Yeah. Spoon and fork in one. Spork. That's a smart idea. And this, well, I, I guess you can, with practice, you can good, you can get good at it. Hmm. I don't know how to do it. Hmm. Hmm. Especially those little things sometimes slip up. But if I'm successful, oh, that's what I need. Because I don't need a lot of food. Hmm? Uh, I need a good tasting one. Hmm. Maybe I'm <clears throat> the fancy tastes. Oh, um, there's better explanation of it. No, <laughs> może jestem jak francuski piesek. O, <laughs> kiedy wredny. A propos piesków. <laughs> Jak ja zacznę o pieskach, to nie skończę. W każdym razie moje pieski to nie są francuskie. Podobno Bella to jest <laughs> Siberian Husky. Syberyjski. Husky, jak to jest? Husky. Syberyjski husky. No. Female. Ja. Kurde, jak zacząłem o pieskach, to nie skończę. Hmm.
A w tej chwili mam trzy jak pan Sobieski, ale tylko tymczasowo. Słuchajcie, wyłączę, wrzucę na YouTube, obejrzę i potem dalej będę gadał, ale może wtedy już będzie po kolacji. Wtedy był dinner, teraz jest kolacja. W latach jem. Hmm. A jakbym nie zasnął, to na śniadanie. O midnight snack I have a sandwiches ready. Courtesy to my wife and some mango, which I like. Everybody likes mango. Moi drodzy, rzeczy zaczynają układać się tak, jak być powinny w rodzinie, z moją żoną. I na dwudziestego października <clears throat> ja będę gotowy. Będę gotowy, żeby powtórzyć tak przyrzeczenie małżeńskie. A dla mnie to ma wielkie znaczenie. Bo tak powinno być. Na razie, moi drodzy, już ponad pięć minut. Pięć i pół prawie. See you later, Creator, and watch it and think what you said.